Witam młodą krew polskiej muzyki. Halo, czy jest w naszym warszawskim studiu Kacper Gołda? Witaj, Kacper. <laughs> Podobno jesteś nadzieją polskiego przemysłu muzycznego i co o tym myślisz?
Witam serdecznie, witam. No chciałbym, bardzo chciałbym. Zobaczymy, co czas pokaże. Mam nadzieję, że tak będzie i się stanie.
Ale jesteś człowiekiem, który może zaśpiewać wszystko i mam nadzieję, że to za chwilkę sprawdzimy, bo występowałeś w telewizyjnych show, przysłałeś swoje zgłoszenie do konkursu Ja cię kręcę i główna nagroda to występ i zaśpiewanie wspólnie z Varius Manx. Po tym całym zamieszaniu radiowym, telewizyjnym, gdy stoisz na scenie z takimi gwiazdami, to co sobie myślisz?
Myślę sobie, że jestem w takim wieku, jestem młody i przeżyłem naprawdę tyle i nie mogę sobie nadal tego wyobrazić. I się bardzo cieszę z tego, że tak się dzieje.
Czy ta nagła kariera albo początek kariery, dawkujmy emocje i to, co może się zdarzyć swoim talentem, jakkolwiek cię deprymuje, rozkłada na łopatki, czy też mówi, kurde, zacisnę pięści, zęby i będę próbował dalej, bo jeszcze mam dużo, dużo przed sobą nauki w tym fachu.
Jestem osobą, która się nie poddaje i walczy do samego końca, więc działam, próbuję i spełniam te marzenia.
Spełniane marzenie na jednej scenie w ramach jubileuszu Wielkiej Gali Radia RMF FM. Na scenie przypominamy tę chwilę Kacper Gołda i Varius Manx w repertuarze. To nagranie Africa. Posłuchajmy.
Tonight, but she is only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some long forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, Harry boy is waiting there for you.
It's gonna take a lot to drag me away from you.
There's nothing that 100 men or more could ever do.
I bless the
rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had.
Wild dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company. I know that I must do what's right. Sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside,
Pride in all this thing that I've become.
It's gonna take a lot to drag me away from you.
There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had. Hurry boy is waiting there for you.
It's gonna take a lot to drag me away from you.
There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. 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 Gonna take some time to do the things we never had.
Specjalnym w studiu w Warszawie Kacper Gołda, że nie poddajesz się, czyli pracujesz nad nową płytą.
Tak, pracuję nad płytą, wydałem już drugi singiel, który jest dostępny na YouTubie. Zapraszam wszystkich do oglądania.
Singiel zatytułowany Na żadną z gwiazd. Zachęcam wszystkich, żeby zobaczyli obraz do tego nagrania. Kto wpadł na taki pomysł, żeby nagle cię troszeczkę przebierać, przeszkadzać cię przy śpiewaniu, bo to naprawdę ciekawy pomysł i plastycznie to fenomenalnie się odbiera.
Tak naprawdę wszystko wyszło spontanicznie na planie, wszystko tam. Spotkaliśmy się z ekipą i wszyscy omawialiśmy, jak to ma wyglądać. I tak właśnie powstało.
Czy pobierasz jeszcze jakieś nauki, czy już jesteś artystą gotowym, żeby wejść na scenę wokalnie? Jak ty to odbierasz?
Oczywiście zaczynam właśnie teraz nauki wokalne, bardziej od strony technicznej. No i szkolę się cały czas.
Co byś chciał osiągnąć, powiedz mi, wydając pierwszy singiel, drugi singiel, płytę? Twoim topem jest wydanie całej płyty i potem zobaczymy, co się stanie, czy masz jakieś większe aspiracje?
No przede wszystkim chciałem się skupić na płycie. Chcę wydać płytę, bo od dziecka jest to mój priorytet i chcę, żeby tak się stało. Chcę, żeby ludzie zobaczyli na półkach moją płytę, kupili ją i odsłuchali i zobaczyli to, co chcę im przekazać.
Oprócz nauki śpiewania, oprócz nagrywania, ty jeszcze się uczysz?
Uczę się, jestem w drugiej klasie liceum.
Jak godzisz początki bycia w showbiznesie z nauką? Bo to 17 lat dopiero, tak?
Tak, 17 lat. No powiem szczerze, że nie jest ciężko. Mam wyrozumiałych <laughs> nauczycieli i staram się też jakoś tej szkoły nie odkładać na drugi plan.
Na żadną z gwiazd, premierowo na antenie radia RMF FM, Kacper Gołda, a do możliwości wokalnych Kacpra Gołdy jeszcze powrócimy.
Zagadkowy sen wyszeptał, że sam wciąż oszukuję się, a sercełka robię dobrą minę do złej gry. Obojętnie mijam nowe dni. Samotny tak na żadną z gwiazd, nie przyrzekaj mi, to nie nasz czas, to nie nasze łzy. Na dobre i złe, na tak i na nie. Odnajdę tę siłę, by biec. Na śmiech i na łzy, na noce i dni. Odnajdę tę siłę, by żyć.
Głośny śmiech dobiega nie wiem skąd. W dal odpływa szary ląd. Cichnie już wiatr, niczym za dotknięciem ciepłych rąk. Światłem spływa każdy kąt. Muzyka gra na żadną z gwiazd, nie przyrzekaj mi. Nareszcie ja umiem sobą być. Na dobre i złe, na tak i na nie. Odnajdę tę siłę, by biec. Na śmiech i na łzy, na noce i dni. Odnajdę tę siłę, by żyć. Na dobre i złe, na tak i na nie. Odnajdę tę siłę, by biec. Na dobre i złe, na tak i na nie. Odnajdę tę siłę, by biec. Na śmiech i na łzy, na noce i dni. Odnajdę tę siłę, by żyć. Dzisiaj w tłumie odnalazłem cię. Jestem twój, jeśli tego chcesz.
Gościem w dzisiejszym programie, w programie Poplista Plus. Kacper, przed chwilą powiedzieliśmy, że potrafisz zaśpiewać wszystko. Nie wiem, czy pamiętasz taki słynny przebój. Teraz na chwileczkę go sobie zaprezentujemy. Billy Joel, nagranie We Didn't Start the Fire, w którym to Billy Joel porusza temat wielkiego show biznesu i nazywania wszystkich wielkich tego świata, którzy doprowadzili do wzniecenia tego ognia. Wymienię tam nazwiska osób, które wpłynęły na losy tego świata. Nie wiem, czy znasz Billy Joela i to nagranie.
Kojarzę, kojarzę.
Posłuchajmy przez chwilę.
Harry Truman, Doris Day, Red China, Johnny Ray, South Pacific, Walter Winchell, Joe DiMaggio.
I mam dla ciebie następujące zadanie. Gdybyśmy spróbowali odkryć karty, bo przed tobą przygotowaliśmy zadanie, specjalnie napisałem kilkanaście imion dziewczyn śpiewających, polskich i zagranicznych. Gdybym zaprezentował teraz podkład zawodowy, a ciebie bym poprosił, żebyś spróbował jak Billy Joel wymienić wszystkie te dziewczyny, które rozpaliły muzyczny ogień w naszym i nie tylko kraju. I tak to się właśnie zaczyna. Kacper, wiesz, w którym momencie na pewno wokalista ma wejść, bo no muzyka to całe twoje ciało, więc to jest oczywiste. We Didn't Start the Fire, Kacper Gołda, wersja 2015. Uwaga, startujemy.
Madonna, Beyoncé, Edyta Górniak, Miley Cyrus, Nicki Minaj, Beata Kozidrak, Rihanna, Ellie Goulding, Sia, Britney Spears, Natalia Schroeder, Vanessa Paradis, Margaret Iggy Azalea, Cora Violetta, Villa Sabrina, Lana Del Rey.
No i teraz będzie refren We Didn't Start the Fire.
Fire.
Di-da-dum, da-di-da-da-da-dum, da. I druga zwrotka.
Marina Łuczenko, Paola i Chiara, Charlie, Tina Turner, Cher, Conchita Wurst, Whitney Houston, Madonna.
We Didn't Start the Fire. Myślę, że to jest ogień na współczesne czasy i wyzwanie dla Kacpra Gołdy. Bardzo dobrze, Kacper.
Naprawdę?
<laughs> Oczywiście baw się dalej muzyką, bo to jest przyszłość, żebyś tak naprawdę nie dał się przestraszyć tej wielkiej machinie show biznesowej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Wiesz, myślę sobie, że jakbyśmy wysłali tą wersję do Billy Joela, ciekawe, co by powiedział.
Wyśmiał pewnie by mnie.
Ja, wierz w mocy swojej siły i twoje mocne strony. Dziękuję pięknie za udział w tym bardzo fantastycznym nagraniu, a wyszukajcie najnowszego nagrania Kacpra Gołdy.
Dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego, pa, hej!
Dzięki, do zobaczenia.